Cześć wszystkim! Największa rosyjska firma naftowa, nowo objęta sankcjami przez Biały Dom i stale sankcjonowana przez ukraińskie drony, poinformowała, że w ciągu tych trzech kwartałów 2025 roku straciła 79% swoich dochodów. 79% w ciągu pierwszych trzech kwartałów. Ale czwarty kwartał 2025 roku już bije rekordy. Tylko w listopadzie ukraińskie drony zneutralizowały 14 różnych obiektów naftowych, głównie rafinerii ropy w różnych odległych częściach Federacji Rosyjskiej. Także terminale naftowe w wielu portach morskich, a nawet tankowce floty cieni. Tak więc w pierwszej połowie 2025 roku Rosja straciła już wiele, a ich budżet jest nie tylko pusty. Brakuje w nim mnóstwa pieniędzy, a problemy takich gigantów jak Gazprom tutaj tylko narastają. Muszę wam przypomnieć, że przed pełnoskalową inwazją były to najbogatsze rosyjskie firmy i bardzo obrazowo pokazują one, co dzieje się z rosyjską gospodarką. I nadal bierzemy na cel i niszczymy rosyjski przemysł naftowy, ponieważ zniszczony rosyjski przemysł naftowy rujnuje ich gospodarkę znacznie szybciej. To niezwykle humanitarny i skuteczny sposób na zaprowadzenie prawdziwie trwałego pokoju w tej części świata. Mam na imię Maria, mieszkam na Ukrainie, a jeśli chcecie zobaczyć porażkę i demilitaryzację Rosji, która już się rozpoczęła, subskrybujcie kanał i udostępniajcie te filmy, aby pomóc nam szerzyć prawdę. Listopad był więc rekordowym miesiącem dla ukraińskich dronów, które wciąż odwiedzały różne obiekty naftowe w bardzo różnych częściach Federacji Rosyjskiej. Odległe, położone daleko od ukraińskiej granicy, ale skutecznie namierzające i paraliżujące już i tak niezwykle słaby przemysł naftowy Rosji. Niegdyś symbole rosyjskiego bogactwa, Łukoil, Gazprom, wykazują ogromne zadłużenie i znajdują się na liście największych dłużników wewnątrz Rosji. Putin je zniszczył. Same się zniszczyły, gdy poparły tak zwaną specjalną operację wojskową. A teraz wiecie, że koniec roku to czas, kiedy różne firmy raportują o swoich stratach finansowych. Jeśli ta rosyjska firma musiała mówić o pierwszych trzech kwartałach 2025 roku, to podają, że stracili już 79% swoich dochodów. Raz jeszcze, jeśli mówimy o tych pierwszych trzech kwartałach, nie obejmuje to listopada, a te aktywne wizyty ukraińskich dronów w rosyjskich rafineriach ropy rozpoczęły się tego lata. Zatem, biorąc pod uwagę listopad i 14 kolejnych rafinerii ropy zaatakowanych w listopadzie, możemy powiedzieć, że ten dochód spadł jeszcze bardziej. Jest to więc efekt sankcji dronowych Ukrainy i izolacji Rosji, kiedy nie mogą kupić rzeczy potrzebnych do naprawy lub konserwacji tych celów, portów naftowych, rafinerii i tankowców. I tutaj muszę zareagować na fakt, że tak wiele krajów zaczęło protestować przeciwko Ukrainie, neutralizującej tę objętą sankcjami flotę. Nie widziałam żadnej ich reakcji, kiedy na przykład Rosjanie zabili 35 osób w Tarnopolu, w bloku mieszkalnym w ciągu zaledwie jednej nocy.
O tym nie mówili. I jako Ukrainka mogę wam zagwarantować, że to nie pierwszy raz, kiedy sposób, w jaki się bronimy, jest opisywany jako eskalacja. Ale kiedy Rosja niszczy tamę lub niszczy wiele ukraińskich rodzin w ciągu zaledwie jednego dnia, jest to traktowane jako nowa normalność dla mojego kraju. Nie zaakceptujemy tego i nie będziemy postępować tak, jak chcą tego niektórzy ludzie. Wiecie, poddać się i zaakceptować to, co Rosja robi Ukrainie. Nie. Jedynym sposobem na powstrzymanie tego szaleństwa jest zakończenie reżimu Putina. I właśnie nad tym pracujemy, ponieważ jest on w 1000% zależny od budżetu i pieniędzy, które mają na machinę wojenną.
Tak więc zadłużenie Rosnieftu, Łukoilu i oczywiście Gazpromu tylko się powiększa.
Co ciekawe, Rosnieft po raz pierwszy w swojej historii biznesowej zdecydował się ukryć transakcje pieniężne, czyli przepływ środków na swoich kontach. Co tylko dowodzi, że sytuacja jest znacznie gorsza niż podają w raportach. A teraz ani międzynarodowi eksperci, ani rosyjscy dziennikarze nie mają wglądu w rzeczywistą sytuację na ich kontach bankowych. Ogólnie rzecz biorąc, podsumowując, planowali zarobić w ciągu tych trzech kwartałów 926 miliardów, a zarobili 277. To i tak za dużo. A jeśli chcecie powstrzymać tankowce rosyjskiej floty cieni przed pływaniem po wodach, nawet jeśli są w danym momencie puste, pamiętajcie, aby przestać kupować rosyjską ropę, zwłaszcza tę objętą sankcjami, czego oficjalnie nie wolno wam robić. To takie proste. W trakcie tego listopada i w poprzednich miesiącach udało nam się sparaliżować pracę w wielu rosyjskich portach, w tym w Noworosyjsku, gdzie ładowano tę ropę. I znowu, mogą pojawić się kraje takie jak Kazachstan, mówiące nam, że nie powinniśmy tego robić, bo to szkodzi ich interesom. Przykro mi. Mówimy tu o przetrwaniu naszych dzieci. Mówimy o ropie, która jest już objęta sankcjami. I nie powinniście jej kupować. Nie powinniście współpracować z Rosją. Jest to zabronione, więc tego nie róbcie. I wiecie, poza tymi działającymi sankcjami na ropę, sankcjami dronowymi wymierzonymi w Łukoil i nowymi ograniczeniami z Białego Domu, istnieje też problem z cenami. Ceny ropy ciągle spadają, a to zawsze jest zabójcze dla Kremla, czy to w czasach Związku Radzieckiego, czy teraz. A także wtedy, gdy są objęci sankcjami, a Rosjanie chcą nadal sprzedawać swoją ropę, której inni nie powinni kupować. Ciągle obniżają ceny, bo to sprawia, że inni wciąż rozważają zakup tej ropy. Dosłownie sprzedają ją za bezcen i nie przynosi to żadnych zysków do rosyjskiego budżetu. Robią to, ponieważ muszą ją sprzedawać, inaczej płonie w rafineriach i magazynach. Niebezpiecznie jest trzymać ropę na rosyjskiej ziemi, a skoro nie mają gdzie jej sprzedać, sprzedają ją za bezcen.
I boją się, że w pewnym momencie będą musieli zawiesić sprzedaż i wstrzymać produkcję, czyli wydobycie ropy. Jeśli tak się stanie i szyby naftowe zamarzną, będzie to koniec rosyjskiego przemysłu naftowego. To coś, przez co przeszła Wenezuela. I wszyscy to rozumieją, ale dla Federacji Rosyjskiej jest to bliska przyszłość. I wierzę, że na przykład Łukoil, że wszyscy to rozumieją i nic nie mogą z tym zrobić. Cóż, właściwie mogą. Putin musi zostać wysłany do Hagi. Ci odpowiedzialni za wojnę w Ukrainie muszą trafić do Hagi. Sprawiedliwość musi zostać wymierzona, a Rosja pokonana i zdemilitaryzowana.
Wtedy będziemy mogli rozmawiać o trwałym pokoju.
Pamiętajcie o udostępnianiu tych filmów, aby szerzyć prawdę i informacje o stanie rosyjskiej gospodarki oraz przemyśle naftowym. Bo przemysł naftowy to podstawa ich budżetu. To takie proste. A jeśli zgłaszają, że stracili 79%, to wyobraźcie sobie, co dzieje się wewnątrz ich budżetu i systemu bankowego. Wrze, jest pusty. Po prostu wyparowuje. Dziękuję za dołączenie do mnie dzisiaj. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, co o tym sądzisz. Twoje myśli są dla mnie ważne, więc nie wahaj się nimi podzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje mi wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę, polub, zasubskrybuj i udostępnij. Twoje wsparcie pomaga mi tworzyć dobre treści, aby informować i inspirować Cię. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Ale co najważniejsze, dziękuję za stanie murem za Ukrainą.